W starożytnym świecie stoicy kształtowali swe nauki w oparciu o zasadę panowania nad własnymi emocjami, akceptacji nieuniknionych trudności oraz dążenia do wewnętrznej doskonałości. Dziś ich mądrość nadal posiada niezmiennie aktualne zastosowanie, zwłaszcza w obliczu wyzwań współczesnego życia, takich jak brak szacunku ze strony innych. Stoicyzm oferuje zbiór wartościowych lekcji, które nie tylko pomagają radzić sobie z trudnymi sytuacjami społecznymi, ale także prowadzą do głębszego zrozumienia samego siebie i własnej wartości. Poniżej przedstawiamy dziesięć stoickich nauk, które mogą być cennym przewodnikiem dla tych, którzy konfrontują się z brakiem szacunku, prowadząc ich ku spokojowi, mądrości i wewnętrznej siły. Zachowaj spokój. Jedna z głównych myśli stoicyzmu mówi, że nie jesteśmy zaniepokojeni tym, co się z nami dzieje, ale tym, jak myślimy o tym, co się z nami dzieje. Jak powiedział Epiktet, niepokoi nas nie to, co nam się przydarza, lecz nasze myśli o tym, co się nam przydarza. Oznacza to, że brak szacunku nie jest z natury szkodliwy ani obraźliwy. To twoja interpretacja i ocena sprawiają, że czujesz się zraniony i zły. Gdy ktoś okazuje ci brak szacunku, pamiętaj, że jego zachowanie wynika z jego własnych myśli, uczuć i opinii, a nie jest odzwierciedleniem twojej prawdziwej wartości czy godności. To może pomóc ci uspokoić się i nie pozwolić, aby ten brak szacunku wpłynął na twój stan emocjonalny. Praktykuj samoocenę i samopoznanie. Stoicy wierzyli, że jakość myśli determinuje jakość życia. Jak powiedział Marek Aureliusz, szczęśliwe życie zależy od jakości twoich myśli. Gdy stajesz w obliczu braku szacunku, istotne jest, abyś zadał sobie następujące pytania. Czy jest jakaś prawda w tym, co ta osoba powiedziała lub zrobiła? Czy ja zrobiłem coś lub powiedziałem coś, co mogło sprowokować tę sytuację? Jak mogę odpowiedzieć w sposób zgodny z moimi wartościami? Poprzez obiektywne spojrzenie na sytuację możesz lepiej zrozumieć zdarzenie oraz swoją rolę w nim. Samoocena jest stoickim sposobem zapewnienia, że twoje reakcje opierają się na racjonalnym osądzie, a nie impulsywnych reakcjach. Naucz się pauzować. Stoicy wierzą w znaczenie samokontroli i racjonalności. Twierdzą, że impulsywne reakcje napędzane intensywnymi emocjami, takimi jak gniew czy frustracja, często prowadzą do złych decyzji i niepotrzebnego cierpienia. W obliczu braku szacunku stoickie podejście zachęca do unikania impulsywnych reakcji.
Zamiast tego zrób sobie chwilę przerwy, zatrzymaj się i zbierz swoje myśli. Ta pauza pozwoli ci odzyskać kontrolę nad emocjami i da ci możliwość odpowiedzi w bardziej przemyślany sposób. Zatrzymywanie się stanowi kluczową strategię stoicką, abyś utrzymał opanowanie i podjął racjonalne decyzje w obliczu braku szacunku. Miej empatię. Epiktet, wpływowy filozof stoicki, mówi: nie szukaj dobra w rzeczach zewnętrznych, szukaj go w sobie. Stoicy wierzą we współzależność ludzkości i uważają, że zrozumienie motywacji i emocji innych może prowadzić do lepszych interakcji i rozwoju osobistego. Gdy ktoś okazuje ci brak szacunku, stoicyzm sugeruje praktykowanie empatii. Spróbuj postawić się na miejscu drugiej osoby i zrozumieć jej perspektywę. Empatia może pomóc spojrzeć na sytuację z innej perspektywy i zdać sobie sprawę, że brak szacunku ze strony drugiej osoby może nie być osobisty ani celowy. Może być spowodowany jej własnymi niepewnościami, obawami czy ignorancją. Empatia może również pomóc poczuć współczucie dla tej osoby i zmniejszyć negatywne uczucia wobec niej. Empatia odzwierciedla również stoickie zasady mądrości, współczucia i samodoskonalenia. Poprzez praktykowanie empatii możesz radzić sobie z brakiem szacunku w bardziej pozytywny i konstruktywny sposób. Skoncentruj się na cnotach. Jednym z głównych założeń stoicyzmu jest rozwijanie cnót, takich jak mądrość i odwaga. To właśnie te cechy pomagają nam dobrze żyć i postępować słusznie. Seneka, słynny filozof stoicki, napisał, że cnota to nic innego jak słuszny powód. Oznacza to, że bycie cnotliwym jest tożsame z byciem racjonalnym. Stoicy wierzą, że cnota to najwyższe dobro w życiu, a wszystko inne jest obojętne. Gdy spotykasz się z brakiem szacunku ze strony innych osób, stoicyzm wskazuje ci skoncentrowanie się na cnotach w swojej reakcji. Nie oznacza to, że powinieneś ignorować czy tolerować brak szacunku, ale raczej, że powinieneś reagować w sposób odzwierciedlający stoickie wartości i zasady. Stoicyzm stawia przed nami wyzwanie, aby być najlepszą wersją siebie, nawet w trudnych sytuacjach. Akceptuj sytuację. Jedną z kluczowych zasad stoicyzmu jest akceptacja rzeczy, nad którymi nie masz kontroli, takich jak brak szacunku innych. Epiktet powiedział, jest mądrym człowiekiem ten, który nie smuci się z powodu tego, czego nie ma, ale raduje się z powodu tego, co ma. Oznacza to, że powinieneś być wdzięczny za to, co posiadasz, a nie martwić się tym, czego ci brakuje. Stoicyzm także uczy odróżniania tego, co jest w twojej kontroli, a co nie. Znane jest to jako stoicka dychotomia kontroli. Możesz kontrolować jedynie swoje własne myśli, uczucia i działania, ale nie zewnętrzne wydarzenia ani zachowanie innych osób.
Dlatego, gdy spotykasz się z brakiem szacunku, nie powinieneś pozwalać mu wpływać na swój wewnętrzny spokój. Zamiast tego powinieneś akceptować go jako część życia i skupić się na tym, co możesz zrobić, aby poprawić siebie i swoją sytuację. Przyjmując brak szacunku ze stoicyzmem, możesz uniknąć niepotrzebnego gniewu, frustracji i urazy. Podchodź do tego z poczuciem humoru. Czasami odrobina śmiechu może zdziałać cuda. Starożytna filozofia stoicyzmu mówi, że opanujesz samego siebie, gdy będziesz wiedział, jak radzić sobie z tym, co nie powinno być traktowane poważnie. Stoicyzm uczy kontrolowania własnych emocji i działania w sposób racjonalny, ale także uznaje wartość humoru w radzeniu sobie z trudnymi sytuacjami. Humor może pomóc nam utrzymać równowagę emocjonalną i uniknąć zbytniego gniewu czy irytacji, gdy ktoś okazuje nam brak szacunku. Zamiast pozwolić emocjom wziąć górę, możesz zdecydować się odpowiedzieć dowcipnym komentarzem czy żartem. Oczywiście humor nie powinien być używany nieodpowiednio ani nadmiernie, ale może być użyteczną stoicką techniką do radzenia sobie z brakiem szacunku w sposób, który tworzy bardziej pozytywny i spokojny rezultat. Wyznaczaj jasne granice. Stoicyzm oznacza bycie skałą. Skałą, która stoi niezłomnie w obliczu braku szacunku i niesprawiedliwości. Skałą, która zna swoją wartość i wymaga szacunku od innych. Skałą, która kontroluje to, co może i pozbywa się tego, czego nie może. Gdy ktoś okazuje ci brak szacunku, nie musisz tego biernie znosić. Również nie musisz wybuchać gniewem. Możesz być spokojny i asertywny. Możesz wyznaczyć jasne i rozsądne granice, chroniące twoją godność i szacunek do samego siebie. Stoicyzm uczy, abyś był silny, sprawiedliwy i odważny. Wybieraj przebaczenie. Wyobraź sobie, że ktoś okazuje ci brak szacunku. Jak reagujesz? Wybuchasz gniewem, czy po prostu to ignorujesz? Starożytna filozofia stoicyzmu ma pewną mądrość do zaoferowania. Stoicy wierzą, że przebaczenie to nie łaska dla drugiej osoby, ale dar. Przebaczenie to klucz do wewnętrznego spokoju i szczęścia. Nie oznacza ono zapominania ani akceptowania tego, co się wydarzyło. Oznacza wybór uwolnienia negatywnych emocji, które ranią cię bardziej niż kogokolwiek innego. Stoicy mówią, że powinieneś przebaczać wszystkim, ale nie bezkrytycznie. Powinieneś przebaczać mądrze, ze współczuciem i sprawiedliwością. Nie możesz kontrolować zachowania innych, ale możesz kontrolować swoją reakcję na takie zachowania. Możesz wybrać przebaczenie i uwolnić się od ciężaru gniewu i urazy. To nie jest słabość, lecz siła. To nie jest kapitulacja, lecz zwycięstwo. To nie jest ofiara, lecz nagroda.
Zmień perspektywę. Perspektywa to umiejętność patrzenia na rzeczy z szerszego i bardziej obiektywnego punktu widzenia. Pomaga to uniknąć przesadnej reakcji lub brania rzeczy osobiście, gdy ktoś okazuje ci brak szacunku. Zamiast tego pomaga zdać sobie sprawę, że brak szacunku nie jest wielkim problemem w większej skali rzeczy. Jak powiedział stoicki cesarz Marek Aureliusz, nasze życie jest takim, jakim uczyniły je nasze myśli. Korzystając z perspektywy możesz zobaczyć, że większość przypadków braku szacunku to drobne i chwilowe zdarzenia. Nie wpływają one na twoją prawdziwą wartość ani szczęście. Możesz także dostrzec, że brak szacunku często jest odzwierciedleniem ignorancji, niepewności lub słabości drugiej osoby, a nie twojej. Perspektywa pomaga również skoncentrować się na tym, co naprawdę ma znaczenie w życiu, twoich celach, wartościach i cnotach. Możesz wykorzystać swoją energię i czas, aby dążyć do tego, co jest dobre i znaczące dla ciebie, zamiast marnować je na urazę czy zemstę. Właśnie poznałeś kluczowe zasady stoicyzmu, które pozwalają skutecznie radzić sobie z sytuacjami, w których doświadczasz braku szacunku. To praktyczne zasady inspirowane filozofią stoicką, które pomogą ci zachować spokój i godność w obliczu trudnych relacji. Działanie zgodnie z zasadami stoicyzmu staje się narzędziem do wzmacniania odporności psychicznej i skutecznego zarządzania własnymi emocjami w sytuacjach wymagających szczególnej troski o własny dobrostan psychiczny. Zasubskrybuj mój kanał, jeżeli ten film był dla Ciebie przydatny. Dowiedz się także, jak przy pomocy małych nawyków możesz odmienić swoje życie.